No, mamy tutaj kolejną nowość kebabową w Mielcu. Niedawno się otworzyli o nazwie jakby kurwa inspirowanej franczyzą Mortal Kombat, bo Baraka. O. Jeszcze powinien to mięso ścinać gościu cosplayer przebrany za Barakę. No, ale by sobie tym podbili marketing. A obok na przykład konkurencyjny kebab o nazwie Kitana i tam jakaś niezła bitch by ciachałaby mięso tymi ostrymi wachlarzami. I by mówiła przy wydawaniu zamówienia: jedz dziwko i nie malkontentuj, bo ci wykonam fatality. Tak, to mnie ciekawi, ten z halloumi. Świeże warzywa. Tu jest napisane, że same warzywa i nieświeże. A tu świeże. Czyli co? Czyli tutaj są kurwa nieświeże? Ale tego bym wypróbował. Oczywiście wezmę kurak i sos czosnkowy, nie? Pita, tortilla. Ja wolę tortillę osobiście. No sprawdzimy, no. To kulomocowe wołowsko może się uda złapać przez szybsko. O, kawałek tylko widać, o. No, tak się prezentuje ta kebabo laga. Normalnie, kurwa, widzę, klient ją tu trzymał uroczyście, niczym jakąś broń białą. No, tak właśnie wygląda faza inicjacyjna gastronomicznej pornografii. A gość przeszedł prawie 20 km, także będzie dość łapczywie wpierdalał. Trzeba mu darować, że będzie miał wąsiory tak ujebane, jakby miał przyprawione nasieniem, ale to zaraz zobaczycie. A tak się pacjent w środku prezentuje. I tak wygląda jego wnętrze, kiedy poddaje się go wiwisekcji.
Tam w lokalu na ścianie uwidoczniona była flaga, o ile się nie mylę, Bangladeszu. Czy tak smakuje bangijski wariant kurako tortilli? No, doradziłem Pterosławowi jako jego alter ego drzemiące w nim, żeby właśnie wybrał tą pozycję z halloumi. No i widać, że gościu się nie zawodzi, że kurwa, że odczuwa coś na kształt orgazmu podniebiennego. Poszedł za moją radą skurwiel. O, aż gały wybałamuszył. O, kurwa mać. No, gość się nie potrafi ogarnąć przy konsumpcji. No. Ale nie ma co się dziwić, jest tak zmęczony, że wszelaki jedzeniowy savoir-vivre schował tak głęboko, gdzie słońce nie dochodzi, że zalega mu to już w wyrostku robaczkowym. No, fajnie smyra po kubkach smakowy ten serek halloumi. Od niego fajnie nawet w głowie szumi. Daremny tutaj wszelaki pietyzm, kiedy się zamierza epicko pochłaniać taki chamski fastfood, aczkolwiek intensywnie smaczny. Przekaz tutaj musi być po prostu przy ocenie tego jednoznaczny. No normalnie oczom nie wierzę. Ten prymityw jednak potrafi się wytrzeć w sytuacji, kiedy sos zapafluni jego jabłko. No, pomimo iż jego pompka tłoczy już niemalże olej kujawski zamiast krwi, to jednak nie ma rozrośniętej tak blaszki miażdżycowej w naczyniach krwionośnych w części mózgu odpowiadającej za kierowanie się dobrymi zasadami kulturalnymi przy wpierdalaniu.
No widzę, że nasz wyrastający na konkurencję dla książula kebabofluencer postanowił dać okejkę. Jeszcze kurwa brakuje, żeby pokazał gest knora. Wiecie, tak, te dwa palce ułożone w charakterystyczne kółeczko. <laughs> Proszę. I jeszcze te wypieprzone na zewnątrz ślepia topielca. W ogóle mój komentarz tutaj jest całkowicie zbędny. I recenzowanie tego. Na ciul. Jego mimika jest tu na tyle sugestywna, że w zasadzie słowa są zbyteczne.
No ten drób kurakowy okazał się tu sowicie przygrillowany fest.
Kompozycja warzywna
Za to na pewno nie należy się kucharzom I zamierzam tutaj więc w końcu wolę w kepsie, pozostaje mi już zatem nic innego jak skwitować tą wędzonej śliwki.
okazała się tutaj więc być w miarę dobrym akompaniamentem komponent w porównaniu do tego drobiu, który tutaj na szczęście recenzję.
Pierwsze takim oto polecającym hasłem.
Pierwsze skrzypce w smaku. Choć w przekroju, jak było widać, nie wyglądało to, że on jakoś tak bardzo wyraźnie dominował, ale jednak w smaku to pokazywał.
Zajebałeś z kumplem syte wiadro i na gastrofazie odczuwasz mega smaka? W takim razie uderzaj śmiało do kebabowni o nazwie Baraka.
Dobitnie.
Kto tu rządzi?
Chyba że wolisz się odżywiać tym, co jest napisane w menu choćby takiego Michała Szpaka.